Ale go nie użyjesz, bo jesteś związana łańcuchami dwoma. Ciekawe, czy uda mu się uciec. Uda mu się uciec. Siemaneczko, witam was w odcineczku z DBD, w którym będziemy grać sobie Cenobitą na 4 heksach. Wymyśliłem taki build z heksami, bez przedłużania wam pokażę go. Pierwszym perkiem jest od niego klątwa igraszka. Co on robi, tak samo zatrzymajcie film, bo dużo razy tłumaczę perki w odcinkach z Killera i ogólnie, więc tłumaczenie tego zajmie wieki. I tyle. Drugi perk to jest klątwa nieumarły, taki troll totem, że tak powiem. To zatrzymajcie film sobie. Potem mamy klątwę Pentimento, czyli zajebisty perk i ogólnie zajebista klątwa, polecam każdemu. I klątwa Łaska Krwi, co była w ostatnim odcinku z Weskerem na Hexach 4. Jak ktoś odcinka nie widział, to niech wbija. Było ciekawie i śmiesznie oczywiście, bo meczyk był zajebisty. Potem wziąłem dar pudding ocalałego, aka zupkę chińską, mam jeszcze 5 tego. Potem addony. Pierwszym addonem jest krew Larry'ego, zwiększa maksymalny zasięg działania opętanego łańcucha o 4 metry. Mega spoko. Potem mamy kawałek Franka, ocaleni niosący konfigurację lamentu otrzymują efekt wyczerpany, czyli wyczerpany nie mogą użyć sprinta, gibkości, autobalancingu, wszystkich perków, które są na szybkość, tak powiem. I mają stan wyczerpany. Te perki. No. Więc co, zadanko wiadomo jakie wziąłem. Powieść na haku tylu ocalałych. I lecimy do meczyku. Mordeczki, gramy sobie na alejce Lampkin, Haddonfield. Nieźle, w ogóle chyba... Przepraszam. Chyba tą mapę zreworkowali. Znowu. Bo jest więcej aut na ulicy, tak mi się wydaje. Bo coś słyszałem, że takie coś ma być. Ale nie wiem, czy to już jest, czy dopiero będzie. Możecie dać znać w komentarzu, jak ktoś wie może. <clears throat> A my lecimy z tymi heksami, jest to ciekawy. To jest taka pseudo-seria, wiadomo, że to się zalicza jako DBD do mojej serii. Z DBD tam mamy 116 odcinek chyba już, albo 115. Ale i tak to jest taka miniseria z tymi heksami. No bo to spoko jest, że i wyjdzie fajny build. No myślę, że użyję łańcucha, a ja tego nie zrobię. Żeby... No, kręć, kręć, tak. Ja tego nie zrobię, żeby zachować sobie czas. Aj, aj, aj.
O kurwa!
Mamy ją. Okej. No spoko, nie? Będę gonił, nie wiem, czy zdąży. Kurwa! Zdążyła jebana.
No mega mecz już jest, widzowie. Ruska jebana dziwka, nie? Teraz już mi nie zrobicie nic. Się koleżanki dobrały dwie.
I'll tear your soul apart.
A few moments later.
Jesteś dead? To twoje pajacerstwo. Szmato jebana. Gdyby nie było autokampy, ją widzowie przykampił, ale nie chcę, bo jest autokampa. No wyleczy pewnie, nie? Kurde, jakie szczęście mieli. A. Prawie. Pogubił się ziomuś. Co ty myślisz? Co oni mi zniszczyli? Coś tam zniszczyli.
The box. You opened it. I came.
Mam cię. Tych łańcuchów widzowie jest za mało, mam wrażenie. Koniec. Dead Hard. Wiedziałem. Dobra, czyli ona ma Dead Harda. Dziweczka walona. No to widzowie jest ciężki mecz, bym powiedział. Ktoś mi pisze podczas nagrywek. Ja tą osobę zabiję. No co, co? Na fejka chciałaś?
Now you must come with me.
No, ciężko to wykręcić ogólnie. Wiecie, że będziecie stać koło koleżanki, to kampa się nie nabije, nie?
Kto jest mądry i o takim rzeczy wie? Bo ja o tym wiem. Siema. XD. Ledwo. Nie mogę, widzę, trafić coś. Też ma Dead Harda, na 100% ma Dead Harda, nie? Ale go nie użyjesz, bo jesteś związana łańcuchami dwoma. Nie zdążyłem. To jest jakiś heks. Ogólnie ciężki to jest mecz. Ale ja se poradzę, wiadomo. Ja se jakoś poradzę. <coughs>
No Boże święty, nie mogę trafić tym.
A ty co? No Boże, jak unikają tych łańcuchów, nie? Wiecie, to jest druga gra moja tą postacią. Dobra. No ta umarła. No to niezle. No i ziomuś na hak. O! Mam ostatni heks, widzowie, tak to wyszło. Niestety. No w ogóle teabaguje, to jest mega zachowanie słabe z jej strony. Wyjdź, wyjdź z gry, no dawaj, wyjdź. Miałeś psychy. To jest ostatni totem chyba.
Cyk. No nieźle. Ale unikać nie potrafi łańcuchów. No niezły fake. Dobra, on ma tego? Strajka czy nie? Nie ma. Mecz był na początku, widzowie, słaby, ale teraz jakoś lepiej się mecz rozwinął, według mnie. Tam na górze może ziomuś jest. Uuu. Jeszcze jest totem jeden, wariacie. A dzięki tobie wiem, gdzie jesteś. Dzięki temu zniszczeniu, temu. Wielki fail. Ciekawe, czy uda mu się uciec. Uda mu się uciec. Nie uda mu się uciec! Ale jesteś ciotą! Ale jesteś ciotą, nie? <laughs> Jaki debil. No i bardzo łatwo, nie? Ej, ale go nie doniosę chyba. Nie, chyba jednak doniosę. Ta łańcuch ratowała mi grę, nie? Ta postać jest tak mocna po takim czasie i tak. Nie wiem, jak ona, takie ta postać wychodziła, ale jest mocna, nie? Więc mamy to. Let's go. Let's fucking go. Patrzcie, ma długi atak ten Cenobita, patrzcie. Nawet. Ale zrobiliśmy tego Leona, widzowie, to jest to. To są właśnie emocje debedowskie. Tak jest. Leon wkurwiony teraz siedzi, że...
Ty śmieciu walony, czemu mi to zamknąłeś, mogę się wypuścić?
O kurde. Ale perki mieli takie wkurwiające. I ja dostałem punktów w ogóle, nie? Dobra, widzowie. Mówię często widzowie, bo lubię tak mówić do was. Mimo że jak się nie słyszymy, ale widzowie to jest dobre określenie, tak.
No i co? Kończymy ten film. Jedna gierka wystarczyła. Bardzo fajny odcinek wyszedł według mnie, ocencie to w komentarzu. Meczek tym bardziej. Według mnie heksy naprawdę dobre, tylko szkoda, że z Pentimento zrobiłem faila. Wspomniałem, że ja muszę odradzać Pentimento, widzowie. Że ja sam muszę, a nie to się samo odradza. I tylko dwa albo jednego odrodziłem pod koniec. Więc jestem debilem. Ale nieważne. Widzimy się w kolejnych odcinkach z DBD, czy tam Sonsa, czy z innej serii, zobaczymy. Śledźcie mój kanał na bieżąco po prostu. No i co? Siemano, mordeczki.